Cieszyn jest miastem podzielonym pomiędzy dwa narody, polski i czeski. Obydwa kraje oddziela rzeka Olza, a łączy most, po którym w dzisiejszych czasach każdy może chodzić tam i z powrotem tyle razy, ile chce. Jednakże w przeszłości, i to całkiem niedalekiej, aby przedostać się na drugą stronę, trzeba było stać w bardzo długich kolejkach. I nigdy nie było wiadomo, czy celnicy przepuszczą albo czy nie każą wyjąć czegoś z bagażu. Tuż przy granicy stoi stary wagon tramwajowy. Kiedyś takie jeździły po mieście. Po czeskiej stronie w kilka minut dojdziecie na rynek z całkiem ładnym ratuszem. Zachęcamy w czeskim Cieszynie do odwiedzenia Muzeum Ziemi Cieszyńskiej. Naprawdę warto. Znajdziecie tam mnóstwo różnego rodzaju wystaw na kilku piętrach. Do najcenniejszych eksponatów należy tutaj gotycki obraz Terlickiej Madonny. Są także inne dzieła malarskie, wystawa przyrodnicza i mnóstwo innych ciekawostek. Jednakże jeszcze ładniejsze i ciekawsze jest Muzeum Śląska Cieszyńskiego po polskiej stronie niedaleko rynku. Z mnóstwem dzieł malarskich, bibelotami należącymi do dawnej arystokracji cieszyńskiej i licznymi innymi ciekawostkami. Na rynku i w jego najbliższym otoczeniu stoi mnóstwo pięknych kamienic z ratuszem na czele. Warto przyjrzeć się też budynkowi pięknego teatru. Jeśli zobaczycie już rynek, proponujemy skierować się w ulicę Głęboką, która zaprowadzi Was do najciekawszych zabytków miasta, czyli na Wzgórze Zamkowe. Chociaż zamku tu już nie ma. Został zburzony w czasie wojny trzydziestoletniej. Dzisiaj w tym miejscu stoi między innymi klasycystyczny pałac wzniesiony w czasach habsburskich.